Temat polskich rolników jest dość ciekawy i troszkę mi znany, zwłaszcza ich mentalność, ponieważ kilkanaście lat temu miałem jedną z firm, która się zajmowała automatami vendingowymi, a dokładnie budowaliśmy sieć mlekomatów w Polsce i sprzedawałem technologię również mlekomatów polskim rolnikom. Wystawiałem się na targach tych największych rolniczych w Poznaniu i w Kielcach. No i zobaczyłem, to były te lata, wiecie, kilkanaście lat temu, 2010, 2011, potężnych dotacji z Unii Europejskiej. Ja pierwszy raz zobaczyłem na żywe oczy, jak takie targi wyglądają, jak się wystawiają ci wystawcy sprzętu, wiecie, ciągniki po milion złotych i tak dalej. I to wszystko schodziło jak ciepłe bułeczki, bo tam było kupę dofinansowania rolnicy mieli z Unii. Ja współfinansowałem im te dotacje, ten sprzęt z lokalizacjami przy marketach, ale to kiepski, kiepski temat. To znaczy to w Czechach wypaliło, ten biznes z mlekomatami, w Polsce kompletnie to siadło wszystkim. Straciłem na tym sporo pieniędzy, czasu. No ale tu inne trochę były ceny mleka w skupie i tak dalej, to się mniej opłacało w Polsce niż tam, plus do tego no, podejście polskich rolników też było inne. Ciężko było sprzedać w ogóle technologię, nawet jak ja im, że tak powiem, tą technologię finansowałem, oni mieli ją tylko spłacać, tak na zasadzie formy takiego leasingu odwróconego, ale oni byli przyzwyczajeni do tego, że większość mają sfinansowane 80-90% z Unii. Unia za bardzo nie chciała finansować na początku tych mlekomatów, więc ciężko było cokolwiek im sprzedać, a to miało sens, bo ten rolnik wtedy dostarczał to mleko od siebie z gospodarstwa i to miało jakikolwiek sens, tak więc. A poznałem również takich rolników, co mieli potężne gospodarstwa i nawet jeden z nich miał swój helikopter, bo sobie latał przy takiej ilości hektarów, więc no to było to zazwyczaj zarobione towarzystwo, no mówiąc krótko. To jest grupa, ja broń Boże nie chcę nikogo obrażać, ale mam wrażenie, że która na wejściu do Unii chyba najbardziej skorzystała, najwięcej dotacji dostali, ale non-stop marudzą, kurwa, że jest słabo, że jest źle. Ja wiem, że nie jest łatwo, ale pokażcie mi, który biznes, która branża jest łatwa. Rolnik marudzi, bo zna tą swoją branżę. Niech spróbuje w innej. Wcale nie jest łatwo. Masa firm też pada i tak dalej. Wszędzie jest trudno, bo jest wszędzie teraz ogromna konkurencja i tyle. A tyle dotacji, co rolnicy, kurwa, dostali za ostatnie lata, to kurwa żadna chyba branża nie dostała. Hello.